Dzień dobry, tydzień w hipotekach ekspresowo. Fundusz Wsparcia Kredytobiorców okazuje się wydmuszką. Jest to fundusz, który miał wspierać klientów w trudnej sytuacji. Miała to być pożyczka na kilkanaście miesięcy. Okazuje się, że banki robią wszystko, żeby klienci z tego funduszu nie korzystali. A dlaczego? Ponieważ jeżeli na ten fundusz złożyły się banki, jeśli klienci z niego nie korzystają, pieniądze z powrotem wrócą do banków. Mieszkanie Plus. Podpisano już 81 listów intencyjnych odnośnie budowy nieruchomości w Mieszkaniu Plus. Dwie budowy już rozpoczęto, właściwie podpisując umowy inwestycyjne. Podobno fundusz ma już zgromadzone 450 hektarów ziemi pod budowę tanich mieszkań. Prezes Szwajcarskiego Banku Narodowego ostrzega. Prawdopodobnie frank będzie się umacniał. Złe sytuacje, wybory w Niemczech, wybory we Francji, nowa polityka USA prawdopodobnie to wpłyną, że Szwajcaria znowu będzie jeszcze większym przyjaznym oazą spokoju, więc frank może iść do góry. Niemiła to sytuacja dla klientów spłacających kredyty we franku. Kredyty hipoteczne bez wkładu własnego nadal możliwe. Potwierdzam, w naszym biurze zrobiliśmy w tym roku już dwa takie kredyty. Rada Polityki Pieniężnej nie zmieniła stóp procentowych. Radość dla kredytobiorców, stopy raty kredytów bez zmian, natomiast smutek dla tych, którzy lokują. Polska liderem Europy Wschodniej, jeśli chodzi o transakcje na rynku komercyjnym. Co trzecia transakcja na tym rynku przebiegała właśnie w Polsce. ABW wkroczyła do banków, właściwie do wszystkich banków, które udzielały kredytów hipotecznych we frankach. Zbierana jest dokumentacja, to są tony, tiry właściwie zabezpieczenia dokumentacji. Ciekawe, co z tego będzie. Dziękuję bardzo.